W tej części filmiku opowiem Wam o tym, jak zadbać o paznokcie, a także o najnowszym trendzie wśród tutaj paznokci, czyli o paznokciach mat. To teraz czas na paznokcie, bo katalog trzeci kojarzy mi się głównie z kosmetykami do pielęgnacji paznokci, a ja to uwielbiam. Wczoraj specjalnie dla Was przygotowywałam sobie paznokcie cały wieczór, piłowałam, e, wygładzałam, robiłam z nimi piękne cuda. E, mój efekt jest taki, wystarczyło sobie kupić pilniczek z Oriflame z czterema stronami i wypiłować płytkę paznokcia, bo to jest bardzo ważne, żeby ją dobrze przygotować. Nie wiem, czy znacie, bądź nie znacie, ale w ofercie Oriflame mamy świetne lakiery do paznokci z serii the one. Ja właśnie dzisiaj też ten lakier mam na sobie. Dokładnie mam lakier, ten, ten kolor to jest fuksja. Firma daje tutaj nam trwałość tego lakieru czternaście dni i powiem Wam, że możecie uzyskać te czternaście dni, ale musicie mieć dobrze przygotowaną płytkę paznokcia. Przede wszystkim spiłowaną płytkę. Nie piłujemy tylko paznokcia, ale również płytkę, żeby ona była fajna, wygładzona. Później nakładamy bazę. Polecam Wam gorąco emalię dwa w jednym z katalogu. To jest baza, którą nakładacie pod lakier, jak i na lakier. Jest to produkt, który będzie Wam utrwalał płytkę, wzmacniał płytkę, ale też utrwalał kolor, jak i też utwardzał płytkę paznokcia. Więc taka baza u mnie poszła pod sam lakier. No i oczywiście też chroni nam przed tym, żeby ten, ten płytka się nie odbarwiała. Później nałożyłam sobie ten piękny lakier fuksja. Tylko Wam szybciutko powiem, że uwielbiam w tych lakierach to. Zobaczcie, jaki mają pędzelek. Bardzo szeroki, więc praktycznie dwoma pociągnięciami mam pomalowany, pomalowane paznokcie. I chcę Wam powiedzieć, że to jest jedna warstwa. Więc z racji tego, że dzisiaj będę Wam matowić moje paznokcie, więc zrobiłam sobie tylko jedną warstwę. No i nowość, którą się zachwyciłam razem z dziewczynami, już Wam powiedziałam, to jest dokładnie, o, mam tutaj lakier, który daje nam efekt matowy e, naszych paznokci. E, ja zobaczyłam ten produkt w tamtym katalogu, jeszcze jakieś dwa katalogi temu, gdzieś jakieś były słuchy na ten temat, więc zobaczcie, tak wygląda paznokieć. E, wystarczy sobie po prostu przy, e, zrobić tak, jakbyście malowały bezbarwnym, e, bezbarwnym lakierem po paznokciu. Kilka minut, sekund, nie, kilka sekund tak naprawdę i zaraz będzie, będziecie mieć na paznokciach mat. Więc ja sobie pozwolę tutaj, nie umiem w powietrzu, słuchajcie, malować, więc pozwólcie, że sobie pomaluję.
I zaraz pokażę Wam efekt.
Czyli efekt po kilku sekundach, pięknie zmatowione paznokcie, możecie sobie zobaczyć. E, polecam Wam w ogóle bawić się tym matem, Pół, kawałek paznokcia zrobić sobie, na przykład, na przykład takiego Frencha dwukolorowego, e, jeden French matowo e, błyszczący, więc świetny, świetny, świetny efekt. Ok, to mamy, jeżeli chodzi o kolory. Teraz jeszcze dwa słowa na temat pielęgnacji paznokci i zmywaczy.
Również z serii do paznokci The One znajdziecie zmywacz. Nie jest on zwykłym zmywaczem do paznokci. Ja wiem, że większość kobiet idzie, po prostu kupuje najtańszy zmywacz, bo to i tak jest coś, co się wyrzuca, tylko za, zamoczy się paznokieć i koniec. Natomiast polecam Wam jednak zwracać uwagę to, w czym zmywacie paznokcie. Ten zmywacz jest dość wyjątkowy. Dlaczego? Dlatego, że ma również składniki pielęgnujące paznokcie, nawilżające paznokcie. Dzięki temu to nie lakiery będą nam niszczyły płytkę paznokcia, bo tak naprawdę niszczą je zmywacz, więc ten zmywacz Wam nie zniszczy płytki, będzie nawilżona, odżywiona, genialny produkt do, do zmywania. Jeżeli natomiast macie problemy, jak mamy pięknie pomalowane, kolorowe paznokcie, ja bardzo często mam takie, taki efekt, że pojawiają mi się po dwóch dniach takie białe skórki. Ale już tego efektu się pozbyłam, dlatego że używam kremu do skórek z The One. E, bardzo fajny kosmetyk, możecie sobie go wrzucić do torebki. Ja go mam zawsze przy, przy łóżku w mojej magicznej e, półeczce. E, bar taki kremik, to jest taka ala wazelinka, która również odżywia zarówno skórki, jak i płytkę paznokcia. Jest bardzo, bardzo wydajny, więc też już go mam od dłuższego czasu. Jak widać, nie, nie jakoś mega nie jest zużyty. Ja sobie zawsze zostawiam foliki, żeby mi się produkt dłużej, był dłużej świeży. I olejek stymulujący wzrost paznokci, jak nie macie, nie potraficie zapuścić paznokci, bardzo fajny olejek, który się wciela, wciera w płytkę paznokcia. Ja tutaj przyniosłam kosmetyki swoje do pielęgnacji, dlatego też one są lekko przy, zużyte. Możecie również nakładać na lakier, na cały praktycznie paznokieć i po prostu go wsmarowujecie. Świetny olejek, który powoduje, że paznokcie nam rosną. Um, oczywiście nie rosną jak na drożdżach w jeden dzień, ale jeżeli systematycznie będziecie go stosować, to gwarantuję Wam, że będą wzmocnione i będą szybciej Wam rosły. Więc jak widzicie, w kosmetyków do, do paznokci jest sporo w tym katalogu, ale również muszę Wam powiedzieć o jednym kosmetyku do pielęgnacji włosów. I znowu mój kosmetyk z szafki <laughs> z łazienki. Um, najlepszy olejek do, na końcówki włosów, jaki kiedykolwiek używałam. Mam włosy już teraz dosyć długie, bardzo mocno przetłuszczające się u nasady, ale końcówki są zniszczone, w szczególności kiedy robi się jakieś koki, upina się włosy, to ten, ta, ta, te końcówki są dość narażone na uszkodzenia. Dlatego ja co dwa trzy dni po umyciu głowy na same końcówki wcieram olejek stymulujący, odżywiający. One są tak później mięciutkie, jak po prostu od, jak wychodzę od, e, od fryzjera. Przepięknie pachnie ten olejek i też jest bardzo wydajny, bo powiem Wam, że go mam też dosyć długo, a zużyłam praktycznie e, połowę. Nie nakładamy dużo, delikatnie na ręce roz, rozprowadzamy i wcieramy w końcówki e, włosów. Więc to jest kolejny kosmetyk, którego mogę Wam spokojnie polecić e, z katalogu numer trzy.
I na koniec, <laughs> na koniec jeszcze nowość, która tak naprawdę otwiera katalog, czyli nowa woda, nowa woda w przepięknym kolorze. Ja uwielbiam kolor różu. To jest dla, jest to zapach, który przeznaczony jest dla, tak naprawdę dla kobiet, które zarówno przede wszystkim uwielbiają zapachy kwiatowe, ale jest to zapach dość uniwersalny. Dlaczego? Dlatego, że na przykład część z nas, część z nas pracuje w różnych miejscach, gdzie nie może mieć jakiegoś intensywnego zapachu na sobie, a to jest zapach, który jest zarówno idealny do pracy, jak i też idealny na wieczór, więc polecam każdej osobie, każdej kobiecie, która niezależnie czy jest pielęgniarką, czy, czy cokolwiek innego robi, może go mieć na sobie, bo on się świetnie rozwija. W składzie zapachu muszę się tutaj posilić, bo są różne kwiaty, których nawet jeszcze, słuchajcie, wszystkich nazw nie zdążyłam spamiętać. Japoński osmantus, kwiat bawełny i kwiat, kwiat jabłoni. Wiem, jak wygląda kwiat jabłoni, jak wygląda kwiat bawełny. Japońskiego osmantusa nie znam, ale przynajmniej już mogę zobaczyć, jak pachnie, więc polecam gorąco. Piękna różowa buteleczka, piękny, świeży zapach na dzień i na, na wieczór.